Konieczko ogląda telewizję w różnych pozach. Sprawdźmy, co ogląda i dlaczego ja to mówię tak bez emocji, nie wiem, nieważne. A więc sprawdźmy, co ośmioletni chłopczyk ogląda. Podzian. To wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona. Podzian. To już nie jest wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona. X. D.
O ja pierdyle!
To był najlepszy film, jaki kiedykolwiek widziałem. Again powiedziałem to bez emocji i skoro mi się podobało, to czemu mam smutną minkę? Smotek. Z tej radości napiję się napoju wysokoprocentowego z podzianem.
Alleluja, alleluja.
Jakie te piwo jest pyszne. Zgadzam się z tobą, Konieczko, i jestem twoim gorącym fanem.
Chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask,
D. Och, a kto tak kaszle?
jej na zawsze cię podbił.
Konieczko!
Ja pierdziu! Ja pierdziu! Ja pierdziu! Ja pierdziu!
Czy wesołemu maślanie uda się złapać i odkoczyć picia Konieczkę? Nie wiadomo, może się kiedyś dowiemy. A teraz mam dla was zagadkę. Czy widzicie podobieństwo?